Pierwsza kwalifikacja bardzo fajna, dwa przecinek dwie dziesiąte sekundy przewagi nad drugim zawodnikiem, całkiem fajne tempo. E, Druga kwalifikacja z dużym pechem, mieliśmy zamieszanie na pierwszym prawym klasycznie. E, Tam się lekko spiąłem z Pawłem Koneckim i złapałem kapcia. Niestety poskutkowało to ostatnim czasem w kwalifikacji. Wolne biegi jeszcze tak nie czułem dokładnie do końca auta, ale teraz już jedzie się fajnie. Mamy tam już jakieś tam pomysły na poprawki, bo w tym roku troszeczkę jedziemy innym silnikiem, podobno trudniejszym, więc czeka nas więcej wyzwań, ale generalnie jest fajnie, idziemy do przodu. No generalnie ja e, chcę zdobyć dwie pięćdziesiątki kolejny raz. Jakoś się myślę, że z tego ósmego miejsca podbijemy do góry, zobaczymy. Najważniejszy plan jest taki, żeby dojechać e, w pierwszej czwórce i startować z pierwszej linii do półfinałów.